Siemanko, właśnie jesteśmy na Hożej dwadzieścia dziewięć w Warszawie i coraz więcej ludzi zaczyna do nas przychodzić. Sprawdźmy, co tutaj się dzieje.
Cześć Pasi Brzuchy, bardzo się cieszymy, że otwieramy już trzecią restaurację w Warszawie. Zapraszamy na Hożą dwadzieścia dziewięć.
Czy myślisz, że no po prostu to wypali?
Przyjmie się jak najbardziej. Słuchaj, to jest jedna z głównych e, ulic obok Marszałkowska. Ludzie tutaj chodzą sobie na imprezki, nie na imprezki.
Jak widzicie, za nami bardzo dużo się dzieje i to, co się dzieje, jest magiczne. Ale pamiętajcie, to wy tworzycie historię. Historię Pasibusa. Dzięki i cześć.